Ej, ludzie, gdzie jest pani? Spóźnia się już chyba od dwudziestu pięciu minut. No właśnie, kurde, nie wiem, ale coś dziwnie, ale przynajmniej sobie TikToka możemy oglądać. Ej, weszłam sobie teraz na dziennik. Lekcje odwołane z powodu choroby pani. Bo przecież ja sprawdzałam dziennik dzisiaj rano i nic nie było. Pisane o ósmej zero jeden. No to super. Jakbym wiedziała, to bym nie przychodziła. Ej, ale tak szczerze to mega było to wczorajsze przedstawienie. Super, żeśmy wszyscy wypadli. Dosłownie, najlepszy był twój scenariusz wymyślony, gdy pani zemdlała. To ja mam genialny pomysł. Mówię im wszystkim. Ej, dobra, dawajcie, robimy to. Dobra, ale mamy tylko dwadzieścia minut, więc musimy się streszczać. Najlepiej to się podzielmy na zadania. Wy zrobicie szkic plakatów, wy to pokolorujecie, a ja z Natalianem... Nie wiem w sumie, co zrobimy. dwadzieścia minut później. Boże, dzwonek, a my nie skończyliśmy. Dzień dobry, dzieci! Macie zastępstwo na dwie lekcje z waszą wychowawczynią. Ale ona jest... Stul dziób! Okej, okej, przygotujemy się. Do widzenia! Ej, dobra. Bo fajnie, że mamy te plakaty, ale... I będziemy je tak robić przez następne dwie godziny lekcyjne? Lepiej po prostu wydrukować. Dobra, ale przecież zawsze ktoś ma okienko w, w tym, w pokoju. No to na pewno się wszystko wyda. To ja mam super pomysł. Hajda za mną, wio. Okej. Dzień dobry, proszę pani. E, Marysiu, nie powinna być, nie powinnaś być teraz na lekcjach? Wyszłam do toalety i spotkałam dyrektora i powiedział, że pilnie panią prosi. Tak? A po co? Nogi, no, znaczy chcę z panią omówić przeniesienie do innej klasy, że będzie pani miała inną klasę za wychowawcę. Oh my goodness! Chodzić. Nasz własny, nasze własne przedstawienie będzie najlepsze w całej szkole. Marysia, jesteście, szukam was po całej szkole. Henryk, spóźniony jesteś? Nigdy się nie spóźniasz. I przysynało mi się. Co wy tu robicie? Słuchaj, robimy nasze własne przedstawienie dzisiaj. O, znaczy nie o, tylko na szóstej lekcji. Robimy przedstawienie. Będziemy grać w tym przedstawieniu. No właśnie zaraz wymyślę jakiś scenariusz. Jak to ty wymyślisz? Wychowawczyni jest chora i nic o tym nie wie, a my sami wymyśliliśmy. Robić, robimy własne przedstawienie? No tak. Ale to nie będzie jakieś smętne, nudne przedstawienie, tylko największe i najlepsze przedstawienie w całej szkole. Jak zapomnisz tekstu, to jak coś, to będziesz mógł improwizować. Kim jestem w tym przedstawieniu? Zobaczysz.
Aha. Dobra, to wy rozwieszacie plakaty, a my idziemy y, przygotować stroje i scenę. Dwie minuty przed przedstawieniem. Pamiętajcie, zapomnijcie tekstu, równa się improwizujecie. Dobra. No Grażynko, no po prostu ja nie mogę uwierzyć, że dyrektor naprawdę zaplanował taki zlot nauczycieli, na którym będziemy omawiać podwyżkę. Nie mogę w to uwierzyć, no to jest po prostu coś niewiarygodnego. O, uczniowie też są na tym zlocie? Co? Nauczyciele też są na zlocie uczniów? W którym będziemy omawiać zlikwidowanie sprawdzianów i ocen? Było napisane, że tylko uczniowie. Było napisane, że tylko nauczyciele. Prosimy zająć miejsca, zaraz zacznie się przedstawienie. Jakie przedstawienie? Jakie przedstawienie? Może tylko taki wstęp, chodź. A więc dzień dobry! Witamy na... Dawaj, to ja to miałam mówić. Najlepszym, najbardziej oszałamiającym, zawierającym dech w piersiach przedstawieniu w roli klasy siódmej. Eee, hurra! Kolejne jakieś badziewne przedstawienie. Czy ja dobrze słyszałam? Podwyżki? Biegłam tu najszybciej jak mogłam, jak usłyszałam, że dyrektor organizuje zlot nauczycieli. Będziemy omawiać podwyżki! To znowu jakieś badziewne przedstawienie w roli głównej twojej klasy. Nic nie organizowałam. Oni będą przedstawiać. A no dobra, usiądę i popatrzę. Witamy wszystkich nauczycieli, wszystkich uczniów i wszystkich pracowników szkoły. I nie będą tutaj przed, y, omawiane ani podwyżki, ani likwidowanie ocen i sprawdzianów. Ale takiego talentowego, tak po prostu najlepszego przedstawienia! Dzień dobry wszystkim. Proszę zająć miejsca i zaczynamy przedstawienie. Przedstawienie pod tytułem Święcenie koszyczków wielkanocnych. O, może jednak coś fajnego przygotowali. Tylko klasa siódma! Czyli nie. Nie będzie nic fajnego. Mamo, musimy iść na to święcenie. Oczywiście, że tak, dziecko, masz koszyk. A, idź, dobra, idziemy. Wyrąbiście się zaczyna. Dobra, nareszcie w kościele. Muzyka! Muzyka, halo! Wojtek, miałeś puścić muzykę! Co? Aha, dobra. Faktycznie, no. W pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara. Walić szatana, walić, walić szatana. Wojtek miał być do kościelnego. Ale jest, dobra, puszczę coś innego. Tam, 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 tam. No ja nie wierzę. Wtedy ksiądz wszedł i wszystkich pokropił. Wszedł ksiądz! Boże, oblałem się Marycha! On wchodzi i święci pokarmy! Ja jestem księdzem, zapomniałem.
Jak on chodzi, Boże Święty. O pomocy, złamałem nogę. Eee, I wtedy ksiądz złamał nogę i przyjechało pogotowie. Nie było w scenariuszu, dajmy na to, że my jesteśmy pogotowiem, chodź. Bierzemy go, jedziemy. Ej, a co my mamy z nim zrobić? To co normalny polski uczeń, kiedy ktoś ma podejrzenie złamania nogi. Do szatni go i coś tam poróbcie. No tak. Wio, wio. Już po święceniu największa diwa Marysia wyszła z kościoła. Dziękujemy za tą odegraną scenkę i zapraszamy na pokaz taneczny. Dzwoń. Co? O karetkę. Kawał mam. Muzyka. Psycholog mi nie uwierzy. Dziękujemy, a teraz zapraszamy na mój singiel. Masz? Co? Tabletki na serce masz? Chyba. Aj. Ja jestem Marysia. Czytaj największa diwa. Większa ikona polskiego internetu. Na Wielkanoc zawsze święcić koszyczek trzeba. Nawet taka diwa jak ja pójdzie i go święci. Nie zapominaj o Wielkanocy. Ta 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 ta. Dziękuję. Psycholog po mojej rozmowie z nim powiedział, że sam potrzebuje psychologa. Żebyście się nie zanudzili tak z mentami, oprócz mojej piosenki oczywiście. Zapraszamy na scenę Nataliana Żugaj, który zaprezentuje nam piosenkę swojej mamy. Co zrobi? Ukar- ukarnij się, Natalian. Trzeba dodać jak- nutkę jakiegoś, nie wiem. <laughs> Coś tam, coś tam na południowy biegun. Coś tam, coś tam, jak coś tam śniegu. Wokół wszystko, coś tam, coś tam, coś tam na południowy biegun weź. Nie. Boże, jakie szczęśliwe są ptaki. I wszyscy razem! Coś tam, coś tam na południowy biegun. Dziękujemy. A teraz zaprezentujemy bardzo ważny filmik. Proszę o załączenie nagrania z mojego telefonu. A, B, C, D. Zły plik! Wielkanoc to bardzo ważne święto. Marysia, to ten plik? Oczywiście, że tak. Ja bym wolał słuchać, jak ten mała ty mówisz alfabet. Bo zagłuszasz. Wielkanoc, święta noc. Dziękuję. Niestety, moi kochani, nasze przedstawienie dobiega już końca. Ej! Mam nadzieję, że super się bawiliście na naszym przedstawieniu i że wpadniecie na kolejne. Zapraszamy na kolejne nasze przedstawienie za dwa tygodnie. No ja idę do domu.